I Walski postanowił to wycofać aż do Pieczkiewicza. Dobra, teraz długa piłka. Znów mają... Oj, tu było zagranie ręką Łychowytki. Pytanie, co z tym zrobią arbitrzy? No wystarczyło jedno długie zagranie. Wcześniej Walski to wycofał do swojego bramkarza. Pieczkiewicz od razu daleko w kierunku Jakuba Wróbla. Wróbel tutaj prawie wygrał ten moment walki o piłkę. Prawie wszedł przed Ukraińca Wiktora Łychowytko. Przyszedł z Narwi Ostrołęka, wychowanek Białej Cerkiew. No jest tutaj ręka, jest delikatne pchnięcie ze strony Jakuba Wróbla. I jest jedenastka. Przepraszam, dwa karne w poprzednim sezonie, plus jedna normalnie bramka z gry. Walski czy Gostomski? Walski pewnie i Sandecja prowadzi 1-0. Strzelił dwie jedenastki plus jedną bramkę, dołożył trzy bramki w 27 spotkaniach, 18 meczów w podstawowej jedenastce. Piłkarza urodzonego w Tarnobrzegu. Wychowanka Siarki, no jak mówiłem. Jest kolejna piłka w pole karne, poszukiwanie Podlińskiego. Jeszcze jedna próba, będzie szansa na wyrównanie i szybko mają bramkę na 1-1, a strzelcem Karol Turek z numerem 93. No to jest też piękna historia. Chłopak, który się tutaj wychował, który musiał odejść do niższej ligi, wraca do czerwca 23 roku. Tutaj Podliński, odbita piłka, nagrana w niego i tutaj zupełnie niepilnowany, odpuszczony na, można powiedzieć, punkcie, z którego wykonywany jest rzut karny. Pewne uderzenie wewnętrzną częścią stopy, Karol Turek. Dobrze ułożona noga, strzelał bramki z rzutów wolnych w okresie przygotowawczym. Jest strzał, ale zbyt lekki. Szufr najpierw sobie tutaj ustawił Podlińskiego, ale teraz złe zagranie i kapitalną sytuację miał Gąska. Świetne zachowanie z kolei Pieczkiewicza. Wciąż Górnik. A teraz prosta strata. Walski. Biernat, no jego trudno przepchnąć, kiedy jest się z nim w kontakcie, ale teraz Merebaszwili, jest iskra w polu karnym, Merebaszwili, popatrzmy, Merebaszwili, Merebaszwili, kapitalnie zrobił Merebaszwili! Świetna interwencja Gostomskiego. No z takich akcji Merebaszwiliego doskonale znamy w poprzednim sezonie kilka razy, tak się nam zaprezentował w barwach Podbeskidzia Bielsko-Biała. No potrafi w miejscu zakręcić rywalem, położył na murawie wręcz Biernata. Nie zdążył Łychowytko, ale Gostomski.
Świetnie interweniował. I Biernat do Gostomskiego. Przedłużył kontrakt Gostomski do 2024 roku. Wyszedł teraz Pieczkiewicz, ale wprost pod nogi zagrana ta piłka. Jak to się zakończy? Pieczkiewicz ratuje się po tym strzale i złym zagraniu. Potrafi daleko wrzucić piłkę z autu Łukasz Kosakiewicz. Kosakiewicz prawie na sam środek pola karnego. Nie ma strzału na bramkę. Już tam składał się z numerem 27 Chmiel. Jeszcze Merebaszwili, Merebaszwili, Merebaszwili. Znów próbował się zabawić już w polu karnym przeciwnika. Łychowytko naciskany. Proszę, tutaj ten pressing Iskry sprawił, że już ma szansę Sandecja. Zagranie do Wróbla. Wróbel to przepuścił. Merebaszwili jeszcze chciał to zagrać do biegającego Chmiela. Chyba niepotrzebnie. Łapie się za twarz teraz Gruzin. Oj, teraz strata Merebaszwili, Merebaszwili chciał piłkę przepuścić między nogami, ta jednak spadła do Kasprzaka. Jest Chmiel, Chmiel, Chmiel do środka. Nabiegał jeszcze do tej piłki Wróbel, ale nie zdążył. Kosakiewicz. Merebaszwili. Merebaszwili. Jeszcze Merebaszwili, Merebaszwili. Lewą nogą szukał tego dalszego narożnika. Serrano, niezła piłka. Turek wpadł w szesnastkę. Turek! Również przy tym strzale z ostrego kąta. Świetnie się ustawił, tak jak w tej sytuacji. Gąska. Pieczkiewicz, uwaga, będzie szansa, ale niepotrzebnie to przyjmował w tej sytuacji Egzon Kreziu. Mocno podkręcona piłka, popatrzmy. Oj, świetnie chciał to zrobić Karol Turek.